Rok 2025. To dla Łukasiewicz Górnośląskiego Instytutu Technologicznego czas szczególny. 9 maja podczas uroczystej gali w Gliwicach Instytut świętował 80-lecie swojej działalności. 8 dekad nieprzerwanej pracy badawczo-rozwojowej, 8 dekad współpracy z przemysłem, 8 dekad budowania przyszłości.
Jednak to 80-lecie robi na mnie ogromne wrażenie.
W wydarzeniu wzięło udział blisko 300 osób, przedstawicieli świata nauki, przemysłu, administracji i samorządów. Wśród gości znaleźli się m.in. wiceminister nauki profesor Marek Gzik, prezydent Gliwic Katarzyna Kuczyńska-Budka, rektorzy uczelni wyższych, dyrektorzy instytutów oraz liderzy największych firm przemysłowych w kraju. Gala była także wyrazem wdzięczności dla pracowników, partnerów, przyjaciół za wspólne projekty, za zaufanie, za lata współpracy. W czasie wydarzenia wręczono liczne podziękowania i wyróżnienia. W uznaniu za wieloletnią współpracę nagrodzono ArcelorMittal Poland, Enea Wytwarzanie, Hydromega, Mesko i Urząd Dozoru Technicznego. Zwieńczeniem wieczoru była wyjątkowa podróż w czasie. Artystyczna opowieść o historii Instytutu, od powojennych początków aż po dzisiejsze odpowiedzi na wyzwania przemysłowe i klimatyczne. Całość dopełniła oprawa muzyczna w wykonaniu Marty Florek, Andrzeja Skorupy i zespołu. A po części oficjalnej przyszła pora na tańce i toasty. Tradycja, innowacja, przyszłość. Łukasiewicz, Górnośląski Instytut Technologiczny. 80 lat dla nauki, dla przemysłu, dla Polski.